Zbigniew Herbert. Testament. Zapisuję czterem żywiołom to, co miałem na niedługie władanie. Ogniowi myśl, niech kwitnie ogień. Ziemi, którą kochałem za bardzo, ciało moje, jałowe ziarno. A powietrzu słowa i ręce i tęsknoty to jest rzeczy zbędne. To, co zostanie, kropla wody, niech krąży między ziemią, niebem. Niech będzie deszczem przezroczystym, paprocią mrozu, płatkiem śniegu. Niech nie doszedłszy nigdy nieba, ku łez dolinie mojej ziemi powraca wiernie czystą rosą, cierpliwie krusząc twardą glebę. Wkrótce zwrócę czterem żywiołom to, co miałem na niedługie władanie. Nie powrócę do źródła spokoju.